Przez wieki manuskrypt przypisywany Najświętszej Maryi Pannie pozostawał ukryty, jakby zbyt niebezpieczny, by lud mógł go przeczytać. Przechowywany w milczeniu, z dala od ciekawskich oczu, zamknięty w starych bibliotekach, zapomniany na zakurzonych półkach, jak płomień podtrzymywany tylko przez nielicznych. Dziś jednak, po tak długim czasie w ukryciu, jego słowa wreszcie wychodzą na światło dzienne, by przemieniać serca z siłą, której wielu wciąż się lęka. Ten sekret nie był ukrywany bez powodu. Istniała głęboka przyczyna, by trzymać go z dala, niemal niedostępny. Ci, którzy go znali, wiedzieli, że zapisane tam zdania nie są zwyczajne. Niosły duchową moc tak wielką, tak intymną, że mogłyby zachwiać sztywnymi strukturami Kościoła i wywołać niewygodne pytania. Dlatego wybrano milczenie, obawiając się skutków, jakie te prawdy mogłyby przynieść. W dawnych klasztorach manuskrypt traktowano jak żywy skarb. Oddani mnisi, w swej prostocie, przepisywali linie ręcznie z czcią, która graniczyła ze świętością. Wiedzieli, że nie mają do czynienia jedynie ze słowami, lecz z czymś, co dotyka bezpośrednio duszy. A jednak postanowili chronić tę treść przed ludem, nie ze złej woli, lecz z obawy, że zostanie źle zrozumiana. Mijały wieki, a każde kolejne pokolenie strażników dochowywało tajemnicy. Manuskrypt przeszedł przez czas jak szept, znany tylko nielicznym, ukryty między zimnymi murami i ostrożnymi sercami. Władze obawiały się, że ludowa pobożność wymknie się spod kontroli, a te słowa wywołają nieuporządkowane interpretacje. Dlatego ograniczano obraz Maryi do skromnej roli, nie pozwalając, by jej pełny głos został usłyszany. Teraz jednak wszystko się zmieniło. Tekst, wreszcie ujawniony, zaczyna rozświetlać cienie przeszłości i budzi coś nowego w sercach czytających. Nie jest on tylko odkryciem historycznym, lecz żywym przesłaniem, zdolnym poruszyć nawet najbardziej zatwardziałe serca. Wielu, którzy zetknęli się z jego słowami, opowiadało o łzach, dreszczach i jasnym poczuciu, że Maryja była przy nich, wzywając do powrotu. Słowa zapisane nie są wyszukane. Są proste, bezpośrednie, jak matczyny gest wyciągniętej dłoni do zagubionych dzieci. Nie ma tam potępienia, jest tylko wezwanie do nawrócenia, do skruchy i ufności w Bożą opatrzność. Jeden z najbardziej poruszających fragmentów głosi: Dzieci moje, nawet gdy się oddalacie, moje serce wam towarzyszy. Wzywam was, nie krzykiem, lecz łzami, które cicho spływają. To zdanie stało się jak uścisk dla niezliczonych wiernych płaczących za dziećmi oddalonymi od Boga lub za bliskimi, którzy odeszli od wiary. Inna obietnica mówiła: tym, którzy modlą się szczerze, nawet w milczeniu, daje pociechę w ciemnych godzinach i światło na ukrytych ścieżkach.
Te słowa na nowo rozpaliły nadzieję w sercach wielu, którzy tracili już siły, by dalej wierzyć. Co ciekawe, uczeni, którzy pierwsi zetknęli się z manuskryptem, wahali się go ujawnić. Nie było w nim herezji ani sprzeczności z wiarą chrześcijańską, lecz czystość przesłania budziła pewien lęk. Niektórzy obawiali się, że wierni zaczną cenić te obietnice bardziej niż oficjalne pisma. Dlatego znów zwlekano z jego publikacją. Na szczęście grupa wiernych i historyków oddanych prawdzie postanowiła przerwać milczenie i wydobyć tekst na światło dzienne. Od tego czasu porusza on tłumy na całym świecie, nie dlatego, że szokuje, lecz dlatego, że przypomina, iż Maryja nigdy nie przestała wstawiać się za nami. Każde zdanie niesie miłość, która przekracza granice czasu i dotyka nawet tych, którzy czują się najdalej. Najbardziej uderzające jest to, jak te obietnice odnoszą się do naszych czasów. Bóle i wyzwania współczesnego świata jakby były przewidziane w tamtym czułym języku, jakby Maryja już wiedziała o dzisiejszych łzach. Może właśnie dlatego tak wielu czuje, że nadszedł odpowiedni moment, by te słowa ujrzały światło dzienne, bo dziś bardziej niż kiedykolwiek świat potrzebuje tej matczynej obecności. Tekst skrywa jeszcze inne objawienia, które stopniowo są dzielone wśród wiernych. Nie obiecuje bogactw ani cudów spektakularnych. To, co Maryja oferuje, to pociecha w ciemnościach, nadzieja dla cierpiących i pewność, że żadne szczere wołanie nie zostanie zignorowane. Zapewnia, że żadne z jej dzieci nie zginie, gdy woła z wiarą, nawet jeśli we łzach. Ta obietnica stała się ulgą dla zrozpaczonych matek, dla serc zmęczonych walką i dla tych, którzy myśleli już o poddaniu się. Wielu, czytając, relacjonuje nieopisaną ciszę pokoju, jakby wreszcie zostali dostrzeżeni i przyjęci. Każde zdanie zdaje się napisane dokładnie dla czytającego w danej chwili, jakby Maryja naprawdę była tuż obok. Dlatego, bardziej niż kiedykolwiek, nadszedł czas, by usłyszeć ten głos. Decyzja o ukryciu tego manuskryptu pozbawiła pokolenia pociechy, która mogłaby odmienić ich życie. Teraz jednak, gdy został ujawniony, wypełnia swoje prawdziwe przeznaczenie, na nowo rozpala wiarę, umacnia nadzieję i przypomina, że nawet w ciszy Matka Boga nigdy nie przestała nad nami czuwać. Manuskrypt ukazuje oblicze Najświętszej Maryi Panny, które zaskakuje nawet tych dobrze zaznajomionych z jej kultem. Objawia się nie tylko jako Matka Jezusa, ale jako prawdziwa Matka każdego z nas, znająca nasze najgłębsze cierpienia. Jej słowa są czułe, pełne troski, niemal jak cichy uścisk, który koi ukryte rany w sercu. W jednym z najbardziej poruszających fragmentów Maryja mówi: Znam wasze udręki i słyszę, co wasze serce krzyczy, nawet bez słów.
Dla wielu to zdanie było czymś więcej niż pocieszeniem. Było jak żywe poczucie jej obecności tuż obok, rozumiejącej i wspierającej w milczeniu. Ta chwila pozostawiła czytelników bez słów, ogarniętych niespodziewanym pokojem, jakby Maryja naprawdę siedziała obok nich, słuchając każdej niewyłanej łzy. Manuskrypt nie jest tylko starożytnym zapisem. To duchowy kanał, który przekracza wieki i wciąż dotyka dusz. Dla wielu wiernych ten nowy obraz Maryi nie zaprzecza chrześcijańskiej tradycji, lecz ją poszerza, ukazując matkę bliższą, bardziej ludzką i jeszcze bardziej przepełnioną miłością. Poznać jej słowa to jak spotkać na nowo kogoś bliskiego, kto zawsze był w pobliżu, lecz dopiero teraz przemawia wprost do serca. Co powiedziałaby o czasach bólu, które dziś przeżywamy? Wśród jej łagodnych zdań są też przestrogi skierowane do dni lęku, niepewności i cierpienia, tak podobnych do naszych. Jej przesłania wydają się napisane właśnie dla domów bez pokoju, dla rodzin rozdartych i dla serc zmęczonych wiarą. W jednym z najbardziej znaczących zdań Maryja zapewnia: gdy wszystko zdaje się walić, pamiętajcie, że moje światło idzie z wami, nawet w ciemności. Te słowa stały się pociechą dla tych, którzy zmagają się z chorobami, stratami, próbami finansowymi czy rodzinnymi. Przypominają, że jej miłość nie zawodzi nawet w najciemniejsze dni. Jest też inna obietnica, która szczególnie poruszyła matki, wdowy i starców. Nie proszę was, byście nie płakali, proszę tylko, byście pamiętali, że jestem przy waszych łzach. To zdanie koi zrozpaczone serca, pokazując, że Maryja nie ignoruje bólu, lecz idzie z nami, oferując duchowe pocieszenie nawet wtedy, gdy nic nie wydaje się mieć sensu. Manuskrypt nie obiecuje łatwych cudów ani natychmiastowych rozwiązań. Oferuje coś jeszcze cenniejszego – pewność, że nigdy nie jesteśmy sami. Nawet dni, kiedy nie potrafimy się modlić, Maryja wciąż stawia się za nami, kochając w ciszy. Dla wielu to wystarczy, by iść dalej z odnowioną wiarą. Czy są tam również znaki na przyszłość? Wśród bardziej ukrytych fragmentów jest łagodna przepowiednia, bez dat, ale z matczynym tonem przestrogi. Brzmi ona: nadejdą dni, gdy wiara będzie wyszydzana, a wielu zamilknie ze strachu, lecz ci, którzy pozostaną wierni, zabłysną jak światło w ciemności. To przesłanie brzmi dziś przerażająco aktualnie, bo wystarczy się rozejrzeć, by dostrzec, jak w wielu miejscach wiara chrześcijańska jest lekceważona i zapominana. Lecz Maryja podkreśla, że ci, którzy wytrwają, staną się latarniami nadziei dla innych. Inny fragment wybrzmiewa jak wezwanie do odwagi. Zanim nadejdzie wielki pokój, przyjdą próby, które oczyszczą serca. Nie lękajcie się. Kto modli się ze mną, nigdy się nie zgubi.
To zdanie nie ma wywołać strachu, lecz przygotować, przypominając, że wiara jest kluczem do przetrwania trudnych czasów. A dla tych, którzy już utracili wiarę, Maryja także do nich kieruje czułe, pozbawione osądu słowa. Jedno z najbardziej poruszających brzmi: Synu mój, jeśli twe stopy zeszły z drogi, nie lękaj się. Wyciągam do ciebie rękę, gdziekolwiek jesteś. Tylko nie zamykaj serca. Ta obietnica przywraca nadzieję tym, którzy wierzyli, że zostali zapomniani przez Boga. Inne poruszające zdanie brzmi: nawet jeśli nie potrafisz się modlić, pomyśl o mnie, a zaniosę twoje milczenie Najwyższemu. Jakby mówiła, nawet brudny, słaby czy niegodny, wystarczy, że o niej pomyślisz, a ona już jest obecna. Dla matek płaczących po zagubionych lub zmarłych dzieciach jest przesłanie pełne czułości. Matko, która płaczesz ciszy, płakałam z tobą na Kalwarii. Żadna twoja łza nie umyka mojej uwadze. Te słowa pocieszyły kobiety, które przez lata czuły tylko pustkę. W innym fragmencie dodaje: dzieci, które odeszły, nie poszły same. W ich ostatnich chwilach byłam tam z moim płaszczem, obejmując to, czego nikt inny nie mógł zobaczyć. Ta pewność przyniosła ulgę matkom, które po tylu cierpieniach poczuły się wreszcie otulone miłością Bożą. Manuskrypt kończy się prostą, lecz pełną głębi modlitwą. Nie jest długa ani wyszukana. To błaganie na najciemniejsze chwile, gdzie nawet słowa nie przychodzą do ust. Panie, przyjmij to, czego moje serce już nie potrafi wypowiedzieć, lecz co mój ból krzyczy w milczeniu. Ta modlitwa stała się schronieniem dla tysięcy osób przeżywających straty, samotność i strach. To sposób, by otworzyć się przed Bogiem nawet wtedy, gdzie brak już sił, by się modlić. Manuskrypt to znacznie więcej niż tekst. To intymne spotkanie z Matką z nieba, która nie tylko wstawia się za nami, lecz idzie obok, w ciszy, oferując miłość tam, gdzie świat zostawia tylko ranę. Każde słowo jest zaproszeniem, by uwierzyć, że mimo wszystko nie jesteśmy sami. Maryja, ze swoją nieskończoną czułością, zdaje się rozumieć, że nie każdy potrafi układać piękne słowa w modlitwie. Dlatego uczy formy modlitwy, która rodzi się z duszy, wypływa z wewnętrznej ciszy i przemawia mocniej niż jakiekolwiek przemówienie. W tej modlitwie są prośby o pocieszenie, ochronę i zaufanie, ale najbardziej porusza jej ton całkowitego oddania Bogu. Nawet nie rozumiejąc, ufam. Nawet nie widząc, idę. Nawet bez sił, wierzę. Kropka. Te krótkie zdania zapisywane są na karteczkach, chowane w portfelach, szeptane na szpitalnych korytarzach i powtarzane przez udręczone serca w chwilach, gdzie ból wydaje się nie do zniesienia. Ta modlitwa nie została stworzona, by ją zapamiętać, lecz by ją przeżyć. Nie wymaga doskonałości, tylko prawdy. Może właśnie to czyni ją tak potężną.
To modlitwa, która rodzi się z bólu, ale kończy się nadzieją, przypominając, że Maryja nigdy nie przestaje modlić się razem z nami. Ujawnienie manuskryptu nieuchronnie rodzi pytanie, dlaczego tekst tak pełen wiary i miłości był ukrywany przez tyle wieków? Dlaczego dopiero teraz ujrzał światło dzienne? Odpowiedź na to pytanie splata sobie ludzkie decyzje, dawne lęki i dokładny czas Bożych planów. Milczenie, które otaczało manuskrypt, nie było przypadkiem. Był opór, obawa i troska o to, jak słowa zostaną odebrane. Ale był też boski zamysł, który czekał na właściwy moment, by te słowa zakwitły w sercu świata. Przez wieki Kościół zmagał się z wewnętrznymi sporami i ogromnymi wyzwaniami. Wśród tych konfliktów każda nowa duchowa wiadomość budziła nieufność, zwłaszcza gdy dotyczyła Najświętszej Maryi Panny. Wielu obawiało się, że tekst zostanie źle zrozumiany lub przeceniony przez prostych ludzi. Ten lęk przed bałwochwalstwem i błędami doktrynalnymi doprowadził do decyzji, by zachować go w milczeniu. Ale czasy się zmieniły. Świat pogrążył się w kryzysach duchowych, moralnych i rodzinnych. Wiara wielu osłabła. Właśnie w tym kontekście uczeni i wierni dostrzegli, że ten manuskrypt wreszcie może wypełnić swoją misję. Objawienie przyszło wtedy, gdy wielu już nie wiedziało, jak się modlić, gdzie ból zagłuszał wiarę. I może właśnie dlatego Bóg pozwolił, by te słowa wyszły na światło dzienne właśnie teraz, by dotknąć serc spragnionych nadziei. Nic, absolutnie nic, nie dzieje się poza czasem Boga. Ale czy ten manuskrypt naprawdę ma moc zmieniania życia? Świadectwa tych, którzy już go przeczytali, są poruszające. Odkąd zaczął krążyć dyskretnie, ujawniło się wiele wzruszających historii. Ludzie oddaleni od wiary, pogrążeni w rozpaczy albo czujący się puści w środku, opowiadali o głębokich przemianach po przeczytaniu słów przypisywanych Maryi. Nie chodziło o spektakularny cud, lecz o cichą i prawdziwą zmianę, która zaczynała się w sercu. Matka, która straciła dwoje dzieci w wypadku, wyznała, że przez lata nie potrafiła już się modlić. Czuła tylko gniew, poczucie winy i okrutną pustkę. Aż przeczytała: Matko, która cierpisz, twój krzyk nie jest niemy w niebie. Kiedy to przeczytała, poczuła, że wreszcie ktoś ją wysłuchał. Od tamtej pory jej wiara powoli się odbudowuje, krok po kroku, ale coraz mocniej. Inne poruszające świadectwo pochodzi od mężczyzny, który w rozpaczy myślał o odebraniu sobie życia. Przypadkiem natknął się na modlitwę z manuskryptu w pewnym nagraniu i, jak mówi, płakał wtedy jak od lat już nie. Tamtej nocy pierwszy raz od dawna poczuł pokój w sercu. Od tego czasu codziennie odmawia tę modlitwę. Dziś poświęca swoje życie pomaganiu ludziom w kryzysie. Te świadectwa nie są odosobnione.
Rodziny godziły się na nowo, małżeństwa odnajdywały sens wspólnego życia, a wielu po latach powracało do kościoła. Wielu mówi, że podczas lektury czuli, jakby Maryja przemawiała bezpośrednio do nich, z czułością nie do opisania. Nie jest przesadą powiedzieć, że manuskrypt wywołuje wewnętrzne cuda. A co mówi wreszcie ostatnie zdanie tekstu? To, o którym wielu twierdzi, że nie da się go przeczytać bez łez. Po tylu słowach pocieszenia i nadziei manuskrypt kończy się cichym wezwaniem, pełnym miłości i czułości. To zdanie otula duszę każdego, kto kiedykolwiek czuł się samotny, zapomniany lub bezwartościowy. Jeśli kiedyś pomyślisz, że jesteś sam, pamiętaj, to ja klęczałam za ciebie, gdy wszyscy inni odeszli. To proste zdanie porusza serca na całym świecie. Mówi nie tylko o pocieszeniu, lecz o obecności. Pokazuje, że nawet wtedy, gdy nikt nie widzi, gdy nie ma ludzkich świadków, ktoś w niebie wstawia się za nami, kocha nas i nie przestaje. To zdanie jest przepisywane do zeszytów, wieszane w ramkach na ścianach, powtarzane w ciszy w najtrudniejszych chwilach. Nie jest tylko zakończeniem manuskryptu. Dla wielu to początek nowej wiary. Bo wiedząc, że Maryja klęczy za nas, rozumiemy, jak bardzo jesteśmy dla niej cenni. Nawet gdy wszyscy odwrócą się plecami, nawet gdy samotność ściska serce, w niebie jest Matka, która nigdy nas nie opuszcza. Tak kończy się tekst, który przez tyle wieków pozostawał w ukryciu, lecz dziś musiał wreszcie ujrzeć światło dzienne. Bo miłość Maryi nigdy nie odeszła. Ona zawsze tu była, czekając tylko, aż ktoś znów ją usłyszy.